Wezwanie do wymiany oleju w samochodzie Skoda Yeti domyślnie pojawia się po roku lub po przejechaniu piętnastu tysięcy kilometrów. Pozostały czas i dystans do wymiany można sprawdzić w ustawieniach serwisowych pojazdu. Aby skasować wezwanie serwisowe do wymiany oleju, nie jest potrzebny interfejs diagnostyczny. Wyłącz zapłon, następnie naciśnij i przytrzymaj przycisk kasowania przebiegu dziennego. Włącz zapłon i puść przycisk. Na ekranie pojawi się pytanie, czy wykasować wezwanie. Przyciskiem OK na kierownicy lub przyciskiem z lewej strony zegarów potwierdź kasowanie. Dla pewności sprawdź nowe wskazanie wezwania serwisowego.